Ewangelicko-Augsburskiej w Rawie Mazowieckiej mamy niezwykłą przyjemność powitać Państwa w trakcie dzisiejszego niezwykłego wydarzenia. Cieszymy się, że możemy Was tutaj gościć. Jeżeli jest coś takiego, przez co ewangelicy są rozpoznawalni w dzisiejszych czasach, to niewątpliwie miłość do muzyki. Tym milszą rzeczą jest dla nas, że będziemy mogli właśnie wspólnie tą muzykę doświadczać, przeżywać, cieszyć się nią.
Ja witam serdecznie w imieniu Miejskiego Domu Kultury. Gościmy tu bodajże po raz pierwszy za mojej pracy, mojej kadencji. Jest mi bardzo miło. Mam nadzieję, że ten koncert pokaże, że możemy bywać tu częściej, korzystać z gościnności parafii. Witam również chór z Tomaszowa, który dla Państwa dzisiaj ze swoim przepięknym repertuarem.
Szanowni Państwo, chór Artis Gaudium powstał w marcu dwa tysiące szesnastego roku przy Miejskim Centrum Kultury w Tomaszowie Mazowieckim. Obecnie w chórze prowadzonym przez panią Katarzynę Goliat śpiewa około trzydziestu osób. Jest to chór pokoleniowy, który tworzy młodzież, dorośli oraz seniorzy. Artyści uświetniają swoimi występami uroczystości nie tylko tutaj, bo mają duże doświadczenie. Uroczystości miejskie reprezentują także miasto Tomaszów Mazowiecki na różnych przeglądach muzyki chóralnej. Chór posiada różnorodny repertuar, od utworów klasycznych, ludowych, gospel, aż po przeboje muzyki rozrywkowej.
Płomień świecy zgasł. Nocy uchyl drzwi, chcę odpłynąć w snach, zgubić dal myśli złe, choć na krótki czas. Nocy, Matko dnia, daj odpłynąć w snach.